Nagrywać, nie wiem, jak to się nazywa tej, ale dobra, pewnie znacie ten kanał, Olaf Zaworski też nagrywał to, więc ja dzisiaj też nagram, więc zaczynamy, tu się ten patrzy, macha widzowie, więc zostawcie lajka i suba i my zaczynamy. Dawno nie grałam w to, ale no, bo nie miałam tego zainstalowanego, jakby byłam, więc no, mam lagi tej, dobra, nie mam tu. Więc no. Dobra, poczekajcie. Widzowie, nie widzicie, jak ja tam wywaliłam. Więc jeszcze raz zagramy. Widzowie, nie! Jest jeszcze zażyję. Kurde, i znów to samo. Na razie jest dobrze. Na razie się wywalił to. Pip, pips. Tu. I znów to samo widzowie. No i złapali mnie widzowie. Dobra, mam dwa. Jezus, poczekajcie. Dobra, widzowie, zapomniałam złączyć. A! Chyba on złapie. Raczej nie, nie złapie. Dobra. Niestety historyjki Roblox nie robię, bo niestety nie umiem. No. Ko? Dobra. Widzowie.
No nie, widzowie, no nie. Nigdy nie wygram to. Dobra, mam dwa, więc chcę wykorzystać. O ja, widzowie. Ale fortuwa! No i widzowie, poczekajcie, powtórkę. Dobra, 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 dobra. No Jezu, widzę, czekaj. I tak dostałam 3 case, bo tego, że te klucze. Właśnie. Dobra, dobra, dobra. Gra. Więc on jest taki gruba, że dobra. Dobra. Dobra, dobra, tu. Dobra, tu. Tu jedzie tutaj. Dobra. No dupa, widzowie, przepraszam, że taki. Dobra, idziemy dalej, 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 dalej. Może szybciej. Please, no. Dobra, tu, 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 tu. Gwiazdy sobie wezmę. I dostałam jeszcze to, widzowie, teraz. Możemy szybciej uciekać. Dobra, tu idziemy. Tutaj widzowie, <gasps> widzieliście, jak zrobiłam triczek, że ominęłam? Pewnie dostałam więcej lajków i wyświetleń niż Olafek. Znacie go pewnie. Super też. Też nagrywa. Ja nie wiem, czy to jest w ogóle na czas, powiedzcie mi. Albo Olaf nie wiem tego. O, jeszcze dostałam od słupa. Super. Ja pierdolę. Kurde.
Dobra, widzowie, dłużej chyba niż Olaf, ale tej. Dobra. Dobra, dwa już dam. Ja chcę bardzo. No i widzowie, przegrałam. Teraz. Dobra, dostałam chyba. O, klucz! 1K. Do dupa, poczekajcie. Dobra, to mam zrobić dupa. Ale dobra. Mam najpierw. Dobra. I jedziemy. Mam trzy wazony za sobą, ale dobra. Bo pewnie będzie głowa potem boleć, ale dobra, widzowie, czemu? Dobra, ja. Bo ja to już zaczęłam? No nie, widzowie. Nowa. Czeka mnie już ciężarówka. Myślałam, że mnie czeka. Ten widzowie za daleki był. Dobra, oddam. Każdy by chciał takiego chłopaka, który jest szybki i by ją uratował. No. W sumie może tak jak to sama. Nie wątpię. To jest mój kuzyn, bo jest bardzo szybki. Olaf to. Olaf. Też nie, bo też małego, że on będzie zarobił. Dobra, jeśli słyszycie tamte głosy, to są moi rodzice, ale chyba wam to nie przeszkadza, bo w różnych też odcinkach są te głosy.
O nie, wazonik! Przegapiłam te! No nie. Ale coś tajemniczego się mam. Do góry. I na dół. Do góry. O nie, widzowie, było tak dobrze, ale i tak mam zero kluczy, ale tu możemy coś dostać. Ej, dostaliśmy jeden klucz. Widzowie, poczekajcie, bo to... Dobra. Ja ci się sobie pośpiewam. I to była krótka, tak? Będę miała dużo pieniążków, więc może sobie, nie wiem, czy tu się daje kupować? Piszcie w komentarzach, czy tu można coś kupić sobie za te pieniążki. To już po prostu sobie zbiorę. Wazonik, wazonik, nie! Oni nas wazonik. Ten niebieski. On jest do kolekcji pewnie. Ale wezmę tą skrzynkę. Kurde. No i szkoda, ale dobra, wykorzystamy sobie. Tu, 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 tu. Jeszcze tak szybko jeżdżą. Dobra, wazon, wazon, wazonik. Widzę. No nie. O kurde. I dobra. Otworzymy sobie. O, monaty. O Jezu, widzowie, ile tych reklam jest. Czekajcie, sprawdzę. Co tu można jest? A sprawdź to. Nie wiem to. Czekaj, do.
Klient. Nie wiem, co ja tylko kliknęłam. Dobra, tutaj. Nie wiem, piszcie w komentarzach, czy tu się coś psuje, czy nie. Dobra, tu jeszcze odpakujemy sobie. Nowe spraye, bo ja używam. Dobra. Wazon. No nie, widzowie. Wazonik, ale dobra, szybko. To jest ostatnia rundka. Jeśli teraz nie, jak teraz właśnie nie trafię w nic, zostawiacie suba i lajka pod tym filmem i pod... No i wiecie. Jeśli to oglądacie teraz. No widzowie, zostawiacie tylko lajka. O Jezu, to... Dobra widzowie, ostatnia runda, jeśli teraz trafię. Nie trafię w ogóle, to wiecie. Musicie zostawić suba i lajka, jeśli nie trafię w nic. Ale przez 10 minut, może nie tak. Jeśli trafię, to i tak dacie, bo jak na początku nie trafię. Ale jak potem trafię, to dobra. Dobra. Dobra, wazonika. Jak będzie na tym szybkim poziomie, to będzie mi bardzo ciężko. Dobra, widzowie. Nie. Najlepiej, żeby ten gruby się walnął. No, widzowie. Ja jestem dobra w to. Jestem na tym szybkim. Nie wiem, tak mi szybko poszło, tak? Jestem już tak szybko chodzę. Tam był na średniej wysokości jest wazonik, ale nas tam nie było. Szkoda. Dobra. Widzicie, jak szybko lecą te ciągi.
No teraz to będzie najtrudniej. Tak! Dobra, jest, ale gitarka. Dobra, widzowie, patrzcie na to. Ale gitara jest! To będzie już ostatnia runda, więc no. Zwyczaj. Prawie no i widzowie, tak. Mam nadzieję, że fajnie wam się film spodoba. I do buziaczki, pa!